Witajcie, to jest kanał Buty Nie Grają. Ja mam na imię Patryk. W sumie to wszyscy wiecie, więc pamiętajcie, tak jak już wiecie, jak mam na imię, żeby polajkować ten film, zasubskrybować kanał i skomentować, dlaczego te obie pary są przepiękne. Dzisiaj porównanie dość ciekawych butów, dwóch butów w wersji Protro, yy, czyli odnowionych wersji butów Kobiego Bryanta. Mamy tu wersję Kobe Bryant jeden Protro i cztery Protro. No cóż, powiem wam, że w obu butach uwielbiam grać. Są to świetne buciki, bardzo szanuję je. Ale teraz będziemy musieli stoczyć to bratobójcze starcie między tymi dwoma pięknościami. Zaczniemy od ceny do sztosa. No, jak wiemy, ceny butów Kobiego Bryanta są powalone. Po prostu to jest jakaś abstrakcja. Yy, no, pff, naprawdę, naprawdę ceny Kobików to jest jakiś... Yy, z tych dwóch droższe na resellu są zdecydowanie te jedynki, ale z tych, co mam na wierzchu, to najdroższe resellowo chyba będą te dziewiątki Bruce Lee. No, więc... Nie, nie, zdecydowanie na wierzchu nie mam ich, ale mam siódemki Yin Yang. To około czterech tysięcy dolarów. <laughs> No, jakieś abstrakcyjne ceny. Yy, więc no, ale to już nie są wersje Protro. Protro teraz niestety nie mam piątek na razie, bo nigdzie nie mogę ich dorwać. Albo nie mam pieniędzy w tym czasie. Więc no, cenowo wygrywają raczej czwóreczki. Czwóreczki jeszcze w miarę w jakichś pieniądzach idzie dorwać, jedynki dużo ciężej, bo dawniej wychodziły, e, są bardziej takie, wiecie, klasyczne, chociaż czwórki to dla mnie dużo ciekawszy but, ale no cóż, no te chodzą bardziej, no wiecie, przez to, co się stało z Kobim. E, jeśli chodzi o sztosy, no to dla mnie no jest zdecydowanie więcej sztosów w czwóreczkach. I dziękuję, dobranoc, do widzenia, tym C W zjadłem wszystko. No, no tu nie trzeba nic więcej wiedzieć. Każdy, kto interesuje się butami Kobiego Bryanta, powie, że czwórki są najpiękniejsze. Pierwszy punkcik leci do Kobików czwórek i mamy jeden zero.
No, największy problem to tam był z porównaniem ceny. E, jeśli chodzi o wygodę, jak na wysokie buty i to tak stare, i to wersję Protro, ponieważ no może nie z podobnych czasów, bo w podobnych czasach to e, Kobe był w Adidasie, jak T-Mac wydawał jedynki. Więc e, no mam retro jedynki i też one niby są do gry, ale powiem wam, że o Boże, tragedia. Tragedia w porównaniu do tych Kobików to nawet nie mają podjazdu. No, a tutaj oj byczku, oj byczku, to są najwygodniejsze kobiki, jakie miałem. Ja je uwielbiam. E, są wygodniejsze niż dziewiątki, tak. Zdecydowanie, naprawdę topka wygody butów. Yy, przytoczę wam anegdotę, wy jeszcze tego nie widzieliście, bo to będzie dopiero w przyszłą sobotę. Yy, braliśmy udział z chłopakami w turnieju trzy na trzy niepodległościowym w Łodzi, yy, który odbywał się chyba siódmego czy ósmego listopada, więc nie jedenastego. I mm, w pewnym momencie jeden chłopak tam, no zderzyłem się z stopami z chłopakiem i yy, wybiłem sobie palec u stopy. I jak wiecie, tutaj kobiki, ten, Giannisy mają piankę, tą płytkę T P U i musiałem ją wymienić na kobiki, które zawsze włożę też w torbie na wszelki wielki, na takie turnieje i założyłem, to turniej był na hali, nie na dworzu, nie grzeszmy. I założyłem i mnie nie uwierało w ten wybity paluszek i kobiki uratowałem życie, więc no wygoda, mimo że tu jest naprawdę dobrze, jak na wysokie i jeszcze cztery lata starsze buty, to dwa zero. Jeśli chodzi o amortyzację, wolę amortyzację w butach jedynkach. Naprawdę. Ja nie odczuwam tutaj jakiejś znaczącej różnicy, chociaż wydaje mi się, że empirycznie lepsza dla mnie jest amortyzacja w kobikach jedynkach. Ja w ogóle nie, nie jestem, no mówię, ja tych... Oh, teraz zabrzmie bardzo źle, ale ja to tych zoomów nie czuję bardzo nigdy jakoś mega. Zresztą wiecie to, jeśli to oglądacie, i czasami po prostu je czuję i naprawdę je czuję, to tutaj w jedynkach je czuję. I nie tak, że tu nie ma amortyzacji, że jest twardo, jest fajnie, tylko no w tych jedynkach naprawdę, naprawdę to czuć. I zdecydowanie punkt poleci tutaj do jedynek i jedynki będą przegrywać już tylko jeden do dwóch.
Ale czas na następną kategorię, czyli ochronę moich rozwalonych stawów. Tak, wiem, troszkę nie po kolei, ale zaraz przejdziemy. I tak, no yy, oba buty mają podobną trakcję, podobną amortyzację. Ten but jest wyższy, jest lepiej zabudowany, jest zdecydowanie bardziej taki bulky i powiem wam, że yy, no, no czuję, jak nie potrzeba michy. Teraz będę musiał przez pięć tygodni trzymać idealnie i to nawet nie na takich rzeczach, których lubię ze względów zdrowotnych, więc to, to ten mi nie grozi wtedy. To wtedy lubię w tym bucie pograć, ponieważ w nim się czuję bezpieczniej. Wiem, że ta noga jest dobrze opancerzona jak w zbroi i wiem, że się tam nic nie stanie, no chyba że ktoś mi wskoczy od boku, wleci nogą swoją w moje kolano od boku, tak jak mi się stało to w tych butach tydzień temu i tydzień miałem luz od koszykówki. No ale cóż, tak bywa, tak bywa, takie uroki sportu. Eee, więc bezpiecznie czuję się w tych i kolejny punkt leci tutaj do kobików jedynek i kobiki jedynki prowadzą, jest remis już dwa do dwóch. No, została nam ostatnia kategoria, czyli trakcja i powiem wam tak. Macie tutaj podeszwę obu butów. Jak wiemy, e, bardzo one się nie różnią, chociaż ja wam powiem, że no uwielbiam trakcję w kobikach czwórkach. One stają w miejscu, no są super, no naprawdę. Ogólnie, ta amortyzacja też jest git, no wygoda w tych butach to jest jakaś abstrakcja. Naprawdę, uwielbiam te buty, uwielbiam kobiki czwórki i każdy, kto ma kobiki czwórki, powiem wam pewnie to samo. To jest top moich butów do gry, naprawdę, to jest top, kompletny top moich butów. E, więc no tutaj nie będziemy udawać jakoś sztucznie tego przedłużać. Kolejny punkt leci do kobików czwórek i mamy trzy, dwa, wygrywają kobiki czwórki. E, porównanie troszkę bardziej takich retro bucików, ale e, mam te, teraz nie miałem żadnych propozycji od was, więc mogłem zrobić wyższy odcinek, jaki ja chcę, a bardzo chciałem zrobić to porównanie i chciałbym też porównać buty retro do butów zwykłych Kobe'ego Bryanta, czyli tych starszych wersji. Przepraszam, protro, nie retro. No. Jeśli podobał wam się film, napiszcie, jakie byście chcieli wy zobaczyć porównania w najbliższych odcinkach, które buty porównać. No oczywiście wybierajcie z tych butów, które pojawiły się na kanale. No mogę wam jeszcze podpowiedzieć Kyrie siedem, ale no to za jakieś dwa trzy tygodnie, no bo No muszę trochę w nich pograć, żeby je porównywać z czymkolwiek. I tak pewnie Kyrie siedem będą się od razu porównywane z Kyrie sześć i hybrydami lowami, więc trzy odcinki z głowy. No. Dobra, to na tyle. Wygrały Kobiki czwórki i do usłyszenia. Na razie, cześć.